Możemy zrobić z tobą zdjęcie? Wrzucę je na Instagram. I napisz, że to mój nowy chłopak. O nie, to jest mój nowy chłopak. Nie, to jest mój chłopak.
A właśnie, że mój!
Ja byłam pierwsza.
Nie, ja byłam.
Byłam pierwsza.
Ja!
Dzień dobry, dzieci. Dziś jest Dzień Kobiet, czyż nie? ósmego marca. Usiądźcie. Dziewczynki, musimy dziś zrobić generalne porządki w naszej klasie. Hmm. Ludziska, oto eksperyment. Dajcie lajka, a wasz pokój powinien być czysty. Raz, dwa, trzy. Jesteście super, ale eksperyment nie wypalił. A nie możemy po prostu komuś zapłacić? Jedyne, za co zapłacisz, to w sklepie za ścierkę do podłogi. A, nie zapomnij o wiadrze. Więc będziemy sprzątać ławki, podłogi i okna. Pani Johnson, zapomniała pani powiedzieć, że nasze parapety są brudne, a ściany zakurzone. Bardzo dobra robota, Juleczko. Ach, no i te papierki. Nie zapomnijcie o nich.
<sighs> Przepraszam, pani Johnson. Pomagałem staruszce przejść przez ulicę.
I spóźniłeś się, jakbyś jej pomagał w innym mieście. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. <laughs>
A potem wszystkie staruszki przyszły do mnie i o to prosiły, więc musiałem im pomóc, tak jak nas pani uczyła.
Rozumiem, Ross. Musisz być taki zmęczony.
Och, jeszcze jak, pani Johnson.
Siadaj, odpocznij sobie i daj mi swój dzienniczek. Dalej, dalej, pośpiesz się. Same jedynki. A więc tak, Złocicka i Biednicka myjecie ławki. Juleczka i Kasia wy myjecie podłogi. Możemy, możemy jeszcze... Cicho! Co mówiłaś, Juleczko? Nic, nic. Mówiła, że podłogi będą czyste. Super, dziewczyny. A Elunia i Ross umyją okna. Dlaczego ja? Boję się wysokości. No to nie patrz w dół, a na brud na oknach. Hu, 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 hu. A teraz zapiszcie te zadania i je rozwiążcie. Słuchaj, a może damy komuś pieniądze, żeby zrobił to za nas? A kto by tego chciał? Zaraz zobaczymy.
Ej, Ros, podaj Eli.
Czarniecka.
Umyjesz za nas ławki? Ros, podaj im to. Nie ma takiej opcji? Ej, Elka, gdzie są pieniądze? Jakie pieniądze? Niczego nie widziałam. Żartujesz sobie? O, Złocicka, widzę, że chcesz do tablicy. Zapraszam, idź, idź, rozwiąż to zadanie. Umyjemy też ściany,
Ja przyniosę proszek, on wyczyści wszystko. Ściany, krzesła, podłogi, kaloryfery.
podłogi, kaloryfery, wszystko, wszystko. Wszystko będzie się błyszczało. A może po prostu umyjemy podłogi? No co ty? Pani Johnson bardzo by się ucieszyła, gdybyśmy wysprzątały wszystko. Ojeny, za jakie grzechy. Złocicka, przestań męczyć klasę. Usiądź, wszystko rozumiem. Dobrze, piszemy dalej. Mogłam dać Julce te pieniądze. Na pewno by się zgodziła. Mam lepszy plan. <laughs> Biednicka, widzę, że ty też w świetnym humorze. Tak, wiem, wszystko łapię. Złota ściereczka na biurka, czerwona na okna, fioletowa na parapet, turkusowa na komputery. <gasps> Szybko! Uśmiechnij się do Rosa! A po co? Zrób to! Szybko! On patrzy! To wszystko, dzieci. Wychodzę. Możecie odpocząć. Ach, biednicka, biednicka. Do widzenia. A teraz patrz na Rosa i się uśmiechaj. Wiesz, czego się dowiedziałam? Julka się w tobie zakochała.
Co? Skąd wiesz?
Skąd to wiem? Bo wiem, bardzo cię lubi.
I co powinienem zrobić?
No a lubisz ją?
No nie wiem, teraz to mnie przeraża.
No jak to nie wiesz? Świetna uczennica, pomoże ci w nauce, poprawisz swoje pały, no idź, zrób dla niej coś miłego. I pośpiesz się, bo wiem, że Jurek też ją lubi, ale teraz, kiedy go nie ma, możesz zyskać przewagę.
I co mam robić?
Słuchaj, to twój szczęśliwy dzień.
No mów.
Po prostu idź do niej i powiedz, że umyjesz za nią podłogi.
No nie, tylko nie to.
Niczego nie rozumiesz? Pokaż jej, że jesteś silny, miły i dobry.
No tak, taki właśnie jestem.
Czemu tu dalej siedzisz? Idź, idź! Chodź, musimy z tobą porozmawiać. <gasps> Właściwie to on teraz będzie miał bardzo ważną rozmowę. O czym ty mówisz? Ważną rozmowę to będzie miał z nami. Ros, czy ty naprawdę pomagałeś starym babciom?
Tak.
O nie wiem, przecież to takie trudne. Jesteś bohaterem. Możemy zrobić z tobą zdjęcie? Wrzucę je na Instagram. I napisz, że to mój nowy chłopak. O nie, to jest mój nowy chłopak. Nie, to jest mój chłopak.
A właśnie, że mój!
Ja byłam pierwsza.
Nie, ja byłam.
Ja byłam pierwsza. Ja!
Dziewczyny, nie kłóćcie się o mnie.
Ej, a może chodźmy dziś do kina? A potem zdecydujemy, czyj to chłopak.
Super, teraz właśnie leci Zombieland o krwi i zombiakach.
A może obejrzymy coś o miłości? Ja lubię zombie, możemy pójść razem. O nie, nie mogę. Nadal mamy wszystkie ławki do umycia. A ja mogę. O nie, ja też nie mogę. Nie zdążymy na czas. Musimy jeszcze wrócić do domu i założyć coś ładnego.
Dziewczyny, nie przejmujcie się. Możecie iść do domu, a ja umyję wszystko za was.
O, Ros, jesteś prawdziwym bohaterem. Nie zapomniałeś o czymś?
A, tak, już idę.
Do zobaczenia wieczorem.
Do zobaczenia wieczorem.
Jakiego wieczoru? On będzie dziś zajęty. A co ci to obchodzi? To, że ja wiem, co tu się dzieje. Ja wiem, co wy robicie. Chciałyście, żeby Ros posprzątał wszystko za was, prawda? E, nie. Nie ma mowy. Nie zamierzam ciężej pracować za was. A teraz pójdę i mu powiem. O wszystkim. Czekaj. Wiem, co musimy zrobić.
Mogę ci pomóc, jestem silny. Chcesz, żebym to za ciebie posprzątał?
Julka, Kasia cię woła. A, no dobrze.
A czemu taka nie w humorze?
No jak to czemu? Bo pani Johnson kazała mi myć te okna. No spójrz, nawet tego nie dosięgnę. No nie ma szans. U, i do tego boję się wysokości. O, kręci mi się w głowie. O!
Czarniecka, żyjesz?
A ty co? Czemu mnie nie złapałeś?
E, a powinienem? E, nie zdążyłem na czas?
Tak, powinieneś. Powiedziałabym, o Ross, jesteś taki silny i odważny, a potem umyłbyś je za mnie.
A czemu niby miałbym?
A dziewczyny to co? Im się udało, nie?
Co?
Tak, Ross, miłość jest ślepa.
No ładnie. Zaraz im pokażę prawdziwą miłość. Pomożesz mi?
Jasne, Ross. Jestem za wszystkim, poza myciem okien.
Dziewczyny! Ela jest ranna, pomóżcie! Wspinała się na biurko, zakręciło jej się i upadła.
<gasps> Co? Czemu jej nie złapałeś?
Ja?
Musimy ją zabrać do lekarza. Co jeśli złamała głowę? Nie ma czegoś takiego jak złamanie głowy. Jest złamana ręka, złamana noga.
Julka, może nie teraz? Zaprowadzę ją do lekarza. A wy poczekajcie tu, w razie gdyby czegoś potrzebowała.
A co się stało?
Ela pośliznęła się i upadła, jak myła okno.
Co? Upadła? Zmywając okna? Musimy szybko wezwać karetkę. Nie, pani Johnson, muszę się tylko położyć, potem umyję okna. O nie, nie, Ela. Ty idź do domu, a ty Ross ją odprowadź.
A co z myciem?
Jest tam wystarczająco ludzi do pomocy. Idź ją odprowadź. Dobrze, dziewczynki, zaczynamy sprzątanie. Jak to? A gdzie jest Ross? Ross poszedł odprowadzić Elę. Zwolniłam ich. A wy teraz weźcie szmatki i wiadra i zacznijcie sprzątać. Rozgryźli nas. Ta, oszukał nas wszystkie. A tak w ogóle to co tu się stało? Nic nie rozumiem. Dobrze, sprzątajmy, szybko! Będziemy myć ściany, wycierać krzesła, mopować podłogi.
A po tym wszystkim wszystkie starsze panie uciekły. <laughs> <laughs>
Komputery. Słuchaj. Czego ma słuchać?
Co? <laughs> Czarniecka, żyjesz?
<laughs> A ty co? Czemu mnie nie złapałeś? <laughs>
A powinienem? A co? Z... <laughs> A dlaczego miałbym? <laughs>